Tak się na chwilę zastanawiałam, jakie ja w ogóle mam te marzenia, bo chyba tak jedno główne, które wiecznie mam, to jest związane, nie chcę puszczać tematu, to jest takie moje jedno największe i jakby ono chyba przykrywa wszystkie inne, bo jakby ogólnie wydaje mi się, że jestem szczęśliwa i jakby nie mam jakichś tam marzeń, nie wiem, jakichś tam marzeń.
Robić?
Chciałabym takim jednym marzeniem, jeszcze takim właśnie mało takim materialnym, to chciałabym właśnie mieć taki właśnie, co trochę delikatnie obrazuje ta moja karta, którą puszczę. Yy, otworzyć te parasole właśnie nad moją rodziną, nad moimi dziećmi. Tylko trochę yy, przez te, tak później ją analizowałam, że przez te parasole to słońce nie mi się wzięło, ale właśnie tego słońca, bo ja też uwielbiam. Teraz właśnie jak się zrobiła taka pogoda, po prostu dla mnie takim re, relaksem, takim ładowaniem baterii jest usiąść właśnie na dworze w tym słońcu, a już z książką to już w ogóle marzenie, jeszcze tyle czasu na razie nie mam, ale właśnie to jest takie też moje marzenie, bo ja się tyle relaksuję, resetuję i to jest, ładuje baterię. I właśnie, tylko że te, te, te parasole, patrząc na ten, ten obrazek, trochę jakby właśnie chronią przed tym słońcem, ale to nie o to chodzi, ale taka ochrona właśnie dla tej mojej rodziny i to słońce i jesteśmy po prostu, to jest takie moje marzenie.
Żółty.
Brawo! Brawo!
To mamy kamieńki różne mamy, takie miki.
Mhm.
Bo ostatnie warsztaty i Nadię zawoła, i tatę zawoła.
Oto mamy, tak, mamy te to karty.
Rzecz polega na tym, że zaraz wam wręczę wasze plansze do gry. Ale istotne jest to, żebyśmy sobie ustalili, że w tej grze dziecko jest kapitanem.
Dwie mamy, a jeszcze trzy.
A ile jest? Pięć czy cztery?
Cztery, jeszcze wam jedna brakuje, jest bardzo blisko, już no.
Czy można czasem odpuścić to pomaganie i uwierzyć, że dzieci potrafią? Tak! Brawa dla dzieciaków! Brawa!
Moja mama uwielbia latać samolotem.
Mhm.
Moja mama uwielbia pływać. I moja mama uwielbia jeść słodycze.
A, mama!
Najpierw chciałabym powiedzieć, tutaj mam takiego jeżyka w zbroi, takie mam wrażenie, że on jest taki zwycięzca. Moja córcia potrafi się cieszyć z najmniejszych drobiazgów.
Siu?
Tak, tak, z najmniejszych, jest wspaniała.
Tak.
Tak, to mam tutaj dla tego jeżyka dla ciebie. Tutaj mam mikrofon. Bardzo lubi śpiewać. Tak, lubi śpiewać, jest taka kreatywna, występować.
Ku radości mojej, tak?
Mhm.
I tutaj, aha, to, to mam tutaj taką latającą na miotle. Bardzo lubi książki. I, i po prostu nie, nie muszą to być
Mhm.
Mówię, ale kiedy, wtedy jak chcę opowiadać, to wtedy mam przerwę, tak?
książki, bo to jest tak mi się wydaje bardziej science fiction, ale różnego rodzaju. Teraz także opowiadania, książki, codziennie po tych książkach jest i bardzo e, lubi.
Aha. Agatka, czy to, co mama powiedziała, to jest prawda o tobie?
Fajnie tu jest. Prawda?
A jaką książkę lubisz najbardziej, albo jaką pamiętasz najbardziej?
E, u, uwielbiam e, czytać przygody.
Przygodowe książki?
Tak.
Aha. A z tym śpiewem? To co ty śpiewasz najczęściej?
Piosenki dla dzieci.
Tak? A jakąś ulubioną masz?
Tak.
A zaśpiewasz nam ją potem?
Nie. Tak. Pszczółka Maja sobie lata, o, zbiera nektar gdzieś na kwiatach, a tam Gucio, tulipany sobie na śniadanie.
Dziękujemy, brawo!
Idziemy na dwór!
Bardzo bym chciała właśnie podróżować i, i, i ciekawe, i zawsze, żebym miała coś ciekawego do zrobienia. Tego, tego. To moje, chyba jest moje największe marzenie.
Harleyowa babcia.
Harleyowa, tak. A drugie, taki mam trudny czas i po deszczu zawsze jest słońce.
Potrafimy być silni i stać równo i prosto. Czasami jest tak, że się wywracamy, jak ta wieża w pewnym momencie się wywróci, ale potrafimy od nowa zbudować nasze silne moce.
Płyną przez morza cztery słonie, małe, wesołe, zielone słonie. Oj, gwałtu rety jeden tonie, w smarkaty tonie.
Tam jeszcze, Asia, są Nie wiem, czy kojarzę czerwone, może czerwone. Nie chcesz takich packi jak pani Marzeny? Zobacz, jakie zrobisz.
Zamiast gąbeczki.
Tak, no właśnie super. Wiesz co, ja bym nadal wycisnęła w to miejsce. Tutaj bym sobie nadal maczała. Dobra, glizda jest. Za... Tu masz, możesz to no, możesz sobie już wycierać.
I tak sobie jeden, dwa, trzy. Cudownie, są spontaniczne, kreatywne, ciekawe świata. Nie było żadnego oporu w wyjściu do lasu. Najpierw zbieraliśmy śmieci, następnie zbieraliśmy przy okazji skarby natury, z których, jak możecie zobaczyć, powstają piękne dzieła sztuki, których będzie wystawa pod młynem i dzieci będą mogły zabrać je do domu.
Śmieć!
Do worka go.
Chciałabym troszeczkę odpocząć, zwolnić, e, zająć się też sobą troszeczkę, zadbać o swój dobrostan psychiczny, e, nałożyć sobie tą maskę tlenową, żeby móc oddychać przez te powietrze, kiedy otworzę to okno i wtedy być spokojniejszą i, i taką właśnie bardziej e, przyjazną otoczeniu, nie taką cały czas fajterką, tylko po prostu kobietą robiącą to, co lubi, co chce robić i rozkoszującą się tym, co, co chce robić.
Mhm.
Ja na imię Paweł.
Cześć Paweł.
Moje, moje marzenie jest, żeby kot był zdrowy i chcę być też królem.
O, pokaż wszystkim karty. Tak. Paweł powiedział, że jego marzeniem jest, żeby kot był zdrowy i chciałby być też królem.
Pierwszym jest taki domek na oceanie, żeby cię nie zasłaniać. To tak czasami mam wrażenie, że ten nasz domek jest w takim pięknym, wielkim świecie, który czasami dla Janka wydaje się bardzo przerażający. I on nie zawsze potrafi dostrzec, że ten świat jest piękny. Tutaj w tym domku właśnie mieszka sobie taki mały Janek, który boi się może nie tyle otworzyć następne drzwi, co przez nie przejść. I tutaj mi się tak marzy, żebyśmy wyszli przez te drzwi na taką zieloną, piękną łąkę, gdzie nie będzie żadnych trosk ani zmartwień. I Janek nie będzie się bał sięgać i mówić o swoich potrzebach, marzeniach.
Po prostu wyjść z tego swojego pudełeczka i...
Lubisz grać na gitarze?
Lubię.
A co najbardziej lubisz grać?
Zenka Martyniuka.
Zenka Martyniuka! Jaką piosenkę Zenka najbardziej lubisz?
Wszystkie piosenki Zenka.
A zanucisz nam coś?
O niby ciebie. Nie mogę jeść, nie mogę spać. Nie, nie mogę, nie wiem.
Moim marzeniem jest podróżowanie przez cały świat. Poznanie nowych kultur, wysp, odkrycie tajemnic. To jest mój obraz.
I co ten obrazek przedstawia?
Symbolizuje łódkę płynącą łódkę.
Mhm.
Łódkę. Która oznacza to, że płynę gdzieś. Płynę.
Ciepło wam?
Tak! No dobra, Polska, tam się zdzielemy!
Naładowane baterie mam. Było fajnie, dziękuję.
Chciałam bardzo podziękować naszym cudownym prowadzącym, Asią,
To mój, to mój.
Dziękuję bardzo.
Arletka. Nie ma tutaj Mariusza. Bardzo chciałam podziękować Arletka Kobies za cudowne ręce pana, który tutaj nas masował. Po prostu był boski. Było wspaniale, słuchajcie, było cudownie, był to spędzony cudnie czas nasz, ale też cudowny czas na poznanie nas jako rodziców, dzieci,
Poznanie się w takim, na, na takim neutralnym gruncie, jak zachowują się nasze dzieci. W ogóle, no słuchajcie, dwa dni różne, tak? Wczoraj deszcz, dzisiaj słońce. Dwa dni cudowne. No to co, no było wspaniale, no. no.
Chętnych niż miejsc. I to zawsze też świadczy o tym, że jednak celujemy w te wasze potrzeby. Mam naprawdę głęboką nadzieję, że każda z nas właśnie wyniesie coś z tych warsztatów takiego dla siebie, że będzie mogła chociaż jedną taką drobną rzecz w swoim życiu zmienić i że to też się przełoży na takie dobro dla nas i dla naszych dzieci. No, bardzo dziękuję.
Jaką masz moc?
Lubię spędzać z moją rodziną czas.
Pięknie, Pawełek.